Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam osoby spod znaku Strzelca, znak słoneczny, ascendent, księżyc, znak wedyjski, na horoskop na lipiec. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą sytuację w lipcu. Kochani, jakie są Wasze myśli, jakie są perspektywy w tej sytuacji, jaki jest rezultat. Sprawdzimy też, jaka jest główna energia. Po rozkładzie będzie odpowiedź na Wasze trzy pytania. Możecie się teraz już zastanowić, pomyśleć lub podczas rozkładu. Główna energia na lipiec dla wszystkich osób spod znaku Strzelca. Wasza sytuacja w lipcu. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Teraźniejszość. Najbliższa przyszłość, perspektywy. Wasze nastawienie do tej sprawy. Czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia. Nadzieje lub obawy. Rezultat. I sprawdzamy, drogie Strzelce, czytanie dla Was. Główna energia. Ktoś jest przy Was, ktoś chce być przy Was, ktoś chce się Wami zaopiekować, ktoś chce być na dłużej przy Was. Taka jest energia. To jest ktoś, kto chce po prostu być z Wami. Być z Wami, być przy Was, nie zmieniać tego stanu rzeczy. To jest ktoś, kto myśli jak najbardziej o tym, żeby się Wami zaopiekować, żebyście mieli taką pewność, że w przyszłości ta osoba też przy Was będzie. Ktoś chce roztoczyć taką opiekę, taki parasol być może ochronny nad Wami. Sprawdzimy, jaka sytuacja. Dziewiątka buław. A jest strzelec, który nie wie, czy tego potrzebuje, który już wie, że tego nie potrzebuje. Sprawdzimy. Bo to jest czytanie na lipiec, więc albo w lipcu się przekonacie, że wy tego nie potrzebujecie, albo już teraz czujecie, że jednak nie. No tutaj jest taka jest energia, słuchajcie, pokazana, jakby strzelec chciał się wyrwać spod tej kurateli, spod tej opieki, spod tego parasola ochronnego. Czyli tu główna energia jest taka, że ktoś taki przy Was jest, kto chce... Wy to być może odbieracie jako kontrola. Tu jest pokazane, że to jest ktoś, kto chce się Wami opiekować, ktoś, kto chce też tak spogląda bardziej w przyszłość, że będzie Wam na przykład razem łatwiej. Ktoś, kto po prostu chce, żebyście wiedzieli, że ta osoba jest, że macie wsparcie, że możecie na nią lub na nim polegać. A jest strzelec, który chce na chwilę poczuć się wolny.
Tak to traktujecie jako uwięzienie, jako chęć kontroli waszego życia. Sprawdzimy, jakie przeszkody w tej sytuacji. As kielichów. Na przeszkodzie, słuchajcie, no bardzo specyficznie się pokazuje, ale na przeszkodzie jest to, że nie możecie, przez to, że właśnie kogoś takiego macie przy sobie, to nie możecie poznać nikogo innego, nie możecie dać sobie szansy na miłość, nie możecie dać sobie szansy na przyjaźń, bo jest przy was cały czas ktoś. Czujecie, że ktoś właśnie tak cały czas was kontroluje, jest przy was, nie możecie od tego oddechu złapać i tutaj jest strzelec, który ma ochotę po prostu znaleźć miłość w swoim życiu, miłość, przyjaźń, chce komuś podarować to uczucie, ale nie może, bo się czuje taki może trochę osaczony. Karta gwiazdy, ósemki pentakli. I tutaj jest tak pokazane, że wy wiecie, drogie strzelce, że to uczucie, ta miłość, ten związek, taka przyjaźń gdzieś jest, jest karta gwiazdy, że wy czujecie, że to po prostu gdzieś na was czeka. Tylko taka jest sytuacja, że chcecie się po prostu wyzwolić spod czyichś wpływów, spod czyjejś takiej opieki, spod czyjegoś właśnie takiego, że jest kogoś za dużo. Sprawdzimy wasze myśli. Dwójka buław. Chcecie mieć wybór. Tu też jest taka decyzja, że jest strzelec, który chce mieć wybór. Mogę zostać przy tobie lub mogę gdzieś pójść. Chcecie mieć po prostu wybór. Nie chcecie się czuć niczyim więźniem, nie chcecie się czuć, że nie macie ruchu, że nie macie właśnie takiej swobody, że nie macie tej wolności. O tym myślicie. Ja chcę sam decydować o sobie, sam wybierać. Jeżeli zostanę z tobą, to niech to będzie moja decyzja. Jeżeli nie będę miał to ochoty, niech to też będzie moja decyzja. Królowa kielichów, siódemka kielichów. No chcecie podoświadczać, chcecie sobie dać szansę, chcecie podoświadczać, chcecie poznawać ludzi, doświadczać też różnych emocji. Tutaj jest takie czytanie dla strzelca, który po prostu potrzebuje doświadczyć. I po tych wszystkich doświadczeniach bardzo prawdopodobne, tak może być, że wróci do tej osoby, a być może nie, ale chce się przekonać, że ta osoba to jest wyborem. To jest to, że wybiera was, że wybieram akurat tutaj, mówię o tym niedźwiadku, że właśnie was wybiera, że to z wami będzie strzelec. Chcecie się o tym, jak wy jako strzelce, chcecie się po prostu o tym przekonać. Takie macie myśli. Ja chcę mieć taką pewność, że to właśnie z tą osobą chcę przejść na przykład przez życie, albo lub mieszkać, lub pracować, cokolwiek. Więc chcecie podoświadczać. To są doświadczenia, bo to są kielichy takie emocjonalne, różnych emocji chcecie doświadczyć. Jaka przeszłość? Kapłanka.
Właśnie to jest to przeczucie, ono tutaj się też pokazało na przeszkodzie, że wy czujecie, że gdzieś tam za rogiem jest ktoś i wy chcecie za ten róg wyjść i zobaczyć, sprawdzić, podać mu rękę lub jej, porozmawiać, zadać jakieś pytanie, sprawdzić, jaka jest energia, czy jest chemia, czy nie jest chemia. Wy to po prostu czujecie w sobie. Książę mieczy, wieża. A jest ktoś, kto wam na siódemka pentakli, ktoś, kto wam na to nie pozwala, ktoś, kto mówi, jeszcze nie teraz, może później, może przyjdzie na to czas, bo teraz to nie jest właściwy na to czas. Ktoś, kto was tak hamuje, wy tak to odczuwacie i to jest siódemka pentakli. Ktoś, kto po prostu za każdym razem mówi wam, że to nie jest jeszcze dobre na to czas. Może później, może kiedyś, ale nie teraz. Teraźniejszość. Trójka buław. Być może zawrzecie taki pakt. Tutaj z tymi osobami, z tą osobą na przykład zawrzecie taki pakt, że z czegokolwiek on będzie dotyczył. Bo te doświadczenia Was ciągną. Być może chcecie posprawdzać, jak jest na przykład w innym kraju, albo w innym mieście, albo w innej pracy, gdzieś możecie, no nie wiem, tak po prostu czegokolwiek to dotyczy. Tutaj chcecie podoświadczać, być może ktoś Wam na przykład pozwoli, słuchaj, nie pozwolę Ci na to, albo nie zgodzę się na to, żebyś codziennie gdzieś wyjeżdżała, albo żebyś zmieniała pracę, ale możesz gdzieś na przykład jechać z koleżanką, albo gdzieś jechać na dzień, albo na dwa, no jakikolwiek układ. Czwórka pentakli, cesarzowa, ale to jest pokazane, że to jest na czyichś warunkach. To jest układ, że ktoś Wam warunkuje go. Czyli zawrzyjmy pakt, zawrzyjmy układ, ale moje warunki są takie, takie, takie i takie. I wtedy ten układ będzie działał. I dwójka mieczy, no... Będziecie się zastanawiać, drogie strzelce, tak jest pokazane, czy Wam to pasuje, czy to jest coś, co jest dla Was, czy to jest coś, co wy możecie w to wejść i powiedzieć śmiało, tak, czuję się w tym dobrze, czuję się w tym komfortowo. Będziecie mieć zastrzeżenia do tego, ale póki co rozmowy trwają, o, tak bym powiedziała. Najbliższa przyszłość, szóstka pentakli. Dążycie do tego w najbliższej przyszłości, żeby była równowaga, czyli ten układ być może, no, w jakimś stopniu zacznie działać i ta równowaga będzie, czyli ktoś Wam pozwoli na więcej niż pozwalał na przykład wcześniej, pozwoli, ale cały czas być może są te zastrzeżenia, tylko być może z większością Wy się zgodzicie. Ale te zmiany już nastąpią, czyli tutaj jest tak pokazane ta osoba, która, nawet jeżeli to jest układ, jakiś pakt, jakkolwiek go nazwać, nawet jeżeli on jest warunkowy, to tutaj to jest, jeżeli ten niedźwiadek, ten niedźwiedź właśnie, który tak bardzo chce się Wami zaopiekować i chce być przy Was, wypuści Was na świat, no to przynajmniej w lipcu, słuchajcie, jest taka energia, że to już dużo zmieni, bo Wy jednak już jest rycerz kielichów, jest dziewiątka kielichów, kogoś poznacie. Poznacie kogoś nowego, już będzie jakaś znajomość, już emocje będą inne, jest ta karta transformacji, czyli to naprawdę dużo zmieni. To jeszcze nie musi świadczyć o tym, że Wy do tego niedźwiadka nie będziecie chciały czy chcieli wrócić. Absolutnie nie, ale póki co to faktycznie te doświadczenia będą przychodzić do Waszego życia i ktoś się zaraz nowy po prostu pojawi. Siła i słońce. Ucieszy Was to bardzo, drogie strzelce, napełni takim optymizmem, taką radością, że to była dobra decyzja, bo te doświadczenia będą spływać do Waszego życia. Wasze nastawienie? Czwórka buław. Wasze nastawienie jest takie, nie chcę Cię zranić, nie chcę Cię zostawić, nie chcę nic złego dla Ciebie, po prostu chcę pomyśleć o sobie. Być może tutaj jest, słuchajcie, całe czytanie dla strzelca, który po prostu chce spędzić cały miesiąc lub jakąś większą część tego miesiąca osobno od osoby, z którą jesteście związani, z którą mieszkacie, z którą pracujecie na przykład tak ściśle, z którą jesteście w związku. Być może to o to chodzi. Też tak może być tutaj. Takie macie nastawienie. Ja nie chcę tego tak całkowicie, nie chcę tego kończyć. Chcę po prostu podoświadczać czegoś innego. Chcę, żeby inne emocje były w moim życiu. Książę mieczy, królowa mieczy. I nastawienie jest takie wasze, że wywalczyłyście co sobie. Ale tak jest pokazane, że wy bardziej o to walczyłyście, niż jest ktoś, kto wam nie chciał tego dać. O, czyli wasza walka była taka większa niż obrona tej osoby. Czynniki zewnętrzne, siódemka buław. Ktoś wam da ten czas. Dostaniecie ten czas od tej osoby. Siódemka buław. Czyli tutaj jest właśnie tak pokazane, że to jest ktoś, kto się będzie bronił przed takimi ostatecznymi decyzjami. Dostaniecie ten czas i zobaczymy, co dalej, zobaczymy, co później. To jest ktoś, kto po prostu będzie obserwował być może przebieg wydarzeń. Ale nie jest pokazane, że to jest ktoś, kto ma na to ochotę lub miał. To jest energia osoby, której pasowało tak jak było. Ósemka mieczy, piątka kielichów. To jest tak tarot mówi, że obym tego nie żałował, obym nie żałowała tej decyzji, nie żałował tego, że jednak pozwoliłem Ci gdzieś wyjechać na przykład samej, tak odsunąć się, podoświadczać właśnie. Obym tego nie żałował, oby to nie było tak, że czegoś w tym wszystkim nie dostrzegłem, czegoś, co było bardzo widoczne, a jednak gdzieś mi umknęło. Ktoś jest bardzo zaangażowany w relacje z Wami. Nadzieje lub obawy. Dwójka kielichów.
Nadzieją może być to, drogie strzelce, że znajdziecie miłość w swoim życiu, że znajdziecie kogoś, z kim będzie Wam naprawdę dobrze, kogoś, z kim po prostu będziecie chcieli dzielić razem życie, jeżeli szukacie przyjaźni, miłości, bo tutaj jest taka wzajemność i na to macie ogromną nadzieję. Król kielichów, no, że się zakochacie. Król buław, dziewiątka mieczy, trójka pentakli. Powiem Wam, że tutaj tak patrząc na te karty, te nadzieje i obawy w lipcu to mogą być tak, że faktycznie dwie osoby u Was się pojawią w życiu, czyli jest ten król buław, to jest ta energia tego kogoś, kto po prostu jest, kto jeszcze jest aktywny w Waszym życiu, to jest osoba, która jest aktywna, czyli to nie jest ktoś, kto się całkowicie odsunął, dał Wam przestrzeń, dał Wam czas, tak jak potrzebowaliście, tak jak mówiłam, uwarunkowane to było, ale jednak dał Wam, ale to jest ktoś, kto jest nadal aktywny w Waszym życiu. Jest ten król kielichów, to jest ta energia tej osoby, która jest tutaj poznana. Jest dziewiątka mieczy, trójka pentakli. Czy ten układ jest w stanie przetrwać? Czy ten układ, czy ta współpraca, czy to wszystko, co po prostu, kogo ja przyprowadziłem do swojego życia i tą osobę, którą już mam w swoim życiu, czy to zadziała? Czy to będzie mogło jakoś współgrać, jakoś działać? To są nadzieje lub i obawy wasze. Rezultat? Książę buław. Albo to jest, słuchajcie, energia tego króla buław, który tak jakby będzie chciał od siebie pokazać coś więcej, albo to jest jeszcze w ogóle czyjaś energia. Kapłan. Księżyc i książę pentakli. No tak jest, słuchajcie, tak karty pokazują, że to jest coś, co być może o czymś wy się dowiecie pod koniec lipca, bo to może być taka energia, że wszechświat postawi na waszej drodze jeszcze kogoś nowego. To może być osoba trochę młodsza na przykład od was, albo jeżeli nie młodsza wiekiem, to taka energia jest kogoś, kto naprawdę dużo działa, dużo robi, dużo, dużo, dużo jemu lub jej się chce. Taka jest energia, cały czas działamy, hej do przodu z taką dużą radością, ale w tym wszystkim jest jakaś głębia, Książę Pentakli. Tak jakby ten tarot mówi o tym, że to jest ktoś, kto zostanie z wami na dłużej. Czyli wy tutaj, drogie strzelce, szukacie wśród jednej osoby, wśród drugiej osoby, staracie się zorientować, czy to zadziała, a tutaj się pojawia jeszcze ktoś całkiem nowy, ktoś, kto może się tak niepostrzeżenie wejść bardziej w wasze życie. Jaka rada na lipiec?
No tutaj jest, słuchajcie, jest świat i jest księżniczka kielichów. To po prostu rada jest taka, żeby sobie na to pozwolić, żeby iść za głosem serca. Tak jak wy tutaj czujecie, żeby doświadczać, żeby poznawać kogoś, to po prostu to zróbcie, świat. No świat na was czeka, żeby po prostu, żeby to zrobić, żeby pójść za głosem tym, co czujecie. To jest piątka buław, dziesiątka mieczy. Tutaj też karty pokazują, że ten niedźwiadek, ten niedźwiedź, ten tutaj ta osoba, o której mówiłam. Tutaj jest energia osoby, która po prostu nie jest w stanie was zatrzymać. Piątka buław, dziesiątka mieczy. To osoba was, mimo że będzie chciała, to być może zdaje sobie też z tego sprawę, że właśnie, że was nie zatrzyma. Stąd ten układ, stąd to pozwolenie. Odpowiedź na wasze trzy pytania, drogie strzelce. Możecie się zastanowić, o czym myślicie. To są karty też czasowe, z przesłaniem, więc to, o czym myślicie teraz. Odpowiedź numer 1, odpowiedź numer 2, numer 3. 3 dni, 3 tygodnie i tutaj jest trójka i jest takie przesłanie, że to wkrótce zacznie działać, wkrótce zacznie się coś dziać, wkrótce zacznie to działać, o czym myślicie i to zacznie pracować tak jakby na waszą korzyść. Wkrótce. 7 tygodni, 7 miesięcy i to jest waga i tutaj jest taka energia, żeby się cieszyć tym czasem i tym, co nadchodzi, tym, co jest teraz wokół was, tym lipcem po prostu, nawet jeżeli o to pytacie, żeby się cieszyć swoim czasem. Lew. 5 tygodni, 5 miesięcy i tutaj jest taka energia, żeby takie przesłanie, żeby otworzyć swoje serce, otworzyć siłę swojego serca, otworzyć się na to nowe, co przychodzi do was, przychodzi do waszego życia uczuciowego, żeby się na to otworzyć, żeby otworzyć swoje serce. Kochani, jakie przesłanie dla was? Uzdrowienie wewnętrznego dziecka. Wstępuję do swojego wnętrza, by poczuć się kompletnym. Zakończenie. Akceptuję nieskończony nurt życia. No, ważne przesłania. Kochane strzelce, wszystkiego dobrego Wam życzę. Udanego miesiąca. Oczywiście będę czekała na Wasze komentarze, jak to z Wami zarezonowało, jakie macie odczucia. Zachęcam do tego, żeby przesłuchać to czytanie jeszcze raz w lipcu, ponieważ te energie się będą zmieniać, perspektywa też się będzie zmieniać, więc możecie usłyszeć całkiem coś innego niż słuchając na początku, więc Was bardzo do tego gorąco zachęcam. amelia73.tarot@gmail.com. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, dajcie mi znać. Kochani, jestem tutaj dla Was. Wszystkiego dobrego.